Na tym kanale pojawiło się już wiele odcinków z dziwacznych trybów, takich jak Hitseeker, turniej hokejowy, czy też nawet event prima aprilisowy, w którym <laughs> Octane miał trzy kółka. Swoją drogą niezła miniaturka. Dlatego w dzisiejszym odcinku postanowiliśmy wraz z NoSwearem oraz X-Kacprem zagrać tryb, w którym gra się dropshota z mocami z Rumbla. Zagraliśmy kilka meczy, w których zdychaliśmy ze śmiechu, w których działy się naprawdę chore do granic możliwości akcji. Nigdy czegoś takiego nie widziałem. Miała miejsce chora akcja na zero second goala, która... <laughs> Musicie to zobaczyć. Także w dzisiejszym materiale nie braknie śmiechu, emocji oraz totalnie absurdalnych tekstów. Czekaj, bo Radek na psa spacer wyprowadził.
To właśnie.
Znaczy, <laughs> kurwa.
<laughs>
Zapraszam bardzo serdecznie do oglądania. R L Exchange, strona, dzięki której z łatwością kupisz kredyty oraz itemy w grze Rocket League. Z wieloma metodami płatności na każdą platformę. Z kodem bruz trzy procent zniżki. Link do strony w opisie. Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony bruz. Dzisiaj jest ze mną NoSwear <laughs> oraz Kacper.
No cześć.
Siemano.
NoSweara pewnie każdy z was już kojarzy, a Kacper pojawił się na tym kanale po raz pierwszy, także żeby was wprowadzić, jest to mój dobry znajomy, gość, który też streamuje na Twitchu, tak jak i ja, więc linki do social mediów chłopaka będziecie mieli w opisie oraz jest dobrym wymiataczem, ponieważ w dzisiejszym odcinku, tak jak już mówiłem w intrze, zagramy ten fantastyczny tryb dropshot połączony z Rumblem, a Kacper ma na dropshocie S S L-a, co jest nie lada wyczynem, i na Rumblu Grand Championa trzy dywizję pierwszą, więc znacie już nasze trio, a wam przypominam o giveawayu, który odbędzie się już w ten poniedziałek czwartego grudnia o godzinie osiemnastej na moim streamie na Twitchu, serdecznie zapraszam, w którym do rozdania będzie mnóstwo kredytów, itemków, paysafe cardów o łącznej wartości ponad pięćset złotych, ale o szczegółach dowiecie się w piątkowym bądź sobotnim odcinku. Także moi drodzy, zapraszam do pierwszej gierki. Dobra, ja stary, czyli tak, to jest połączenie
Jedziemy.
Ty, to się jedzie do tego?
dropshota. No <laughs> musisz, to, to jest up, to jest piłka up.
Dobra.
Tylko no właśnie, problem jest taki, że tu będzie teraz Rumble, więc nie mam zielonego pojęcia, czego się kurwa spodziewać na tym trybie.
Kliknij to, zajebiście.
No, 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 bądź środek, bądź środek, ja ci kurwa podam. Jesteś?
No ja, no ja czekam, czekam.
No.
Oj, wszyscy nawet.
One more, no, no, picza.
Kasper, dawaj.
O, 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 patrz.
Zajebiście. O, jeszcze, Kasper!
No chwilą.
O!
Ro, jestem za tobą, jestem za tobą. No, o, o kurwa,
A, nitro mu dałem.
<laughs>
rozjebią nas chyba. Ty masz plungera na dropshopie? O chuj tu chodzi. Na dropshot, dropshop, <laughs> dropshot, dawaj.
Dawaj, podanko.
Brawo,
Jest, zajebiście.
O.
rozjebani. <laughs>
<laughs> Opuścił grę, o ta. I co, i tu będzie teraz bot podupsał, Hollywood? <laughs> O, już tam czeka, ty.
Miami sa... O, wyszedł.
O, na razie.
siedem, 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 darn!
Siedem.
Ja pierdolę!
Co to jest?
Dobra, podanie.
Do ciebie?
Nice. Do...
Jeszcze?
Rida, Rida wale. Do ciebie, Kacper.
Strzelaj, strzelaj bramkę, stary. Ty, zajebiście.
Co mam?
Nice, mam. Mam kopa, mam
Kolce, kolce mam.
Ty.
kopy. Wyjebałem mu.
Ty, wezmę. O, ale żeś mu wydupcył, stary.
O! <laughs>
<laughs>
Nie no, bo myślałem, że to będzie trzysta I Q, bo będzie miał jakieś kolce, to mu wypierdoli.
Zajebiście podałeś to. <laughs>
<laughs> Jedź.
A może pięć jakieś w powietrzu, co?
No dawaj, dawaj, dawaj.
Za zajebiste, tylko wzdechliśmy oboje.
Ty, no działa, nie?
Mam to?
No. Ej, dawaj.
No, no.
O, ta, ej, monitor mi się włączył.
Co?
No nic nie widzę, stary.
<laughs>
Monitor, mam czarny ekran. Ej, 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 czemu tak długo to trwa? Ej, dobra, ty, chłopaki, bo jest problem, nie?
Monitor. No to zajebiście, kurwa, że monitor wyłączył.
O! Ej, dzia przez moment działał, nie? Ogólnie, czekaj.
Stary, że masz to?
O, dobra, jest. Dobra, położyłem sobie go przed mordą, nie? Ja teraz...
O kurwa, ty, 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 ty na ślepo to dotknąłeś, czy nie?
A na ślepo?
Tak, stary, <laughs> zamknąłem oczy.
<laughs> No nie.
<laughs>
Dobra, środek, ja już lecę. O, o, poleciałem.
Dawaj, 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 mam, mam bucika.
O, zajebiście, kurwa, że masz
Kopnąłem go.
Gówno.
bucika. Aha.
Kolce?
Kacper? Wydaje mi się, że to masz.
Czekaj. No, teraz jak ja to strzelę. <chuckles>
Ty, właśnie.
No, kurwa.
A te kolce to gówno chyba.
Mam.
Ty, mam tą piąchę taką, wiesz.
No to pier... se misiek. Czekaj, podam ci.
To ja mam tę dobrą...
Dawaj, dawaj, dawaj. No, ładuj. I... <laughs>
Zajebiście. Ty, no kliknij. Kuźwa.
Ej, bo to nam wpada.
Ej, ej, bo tu siedzi. Zajebiście. Bo ja, ja, na, ja nadal tą moc mam, nie?
Ja na lewo.
O, właśnie skończyła. <laughs> Szkoda.
<laughs>
Wezmę? Wezmę?
O, stary, ty to masz.
Nice. <laughs> O stary, ty to masz.
Prowadzenie na ostatni.
Ale jaja. <laughs>
<laughs>
O nie. Mam, patrz, patrz, patrz to.
Zajebiście. I teraz ja, o.
O, dobre.
Obroniłem to. Nie, zajebiste było jednak, ty.
Zajebiste. Oni mają połowę rozjebaną.
Ty, on ma tornado.
Jakbyśmy... Ej, czekaj, nie mam tego jak wziąć.
Są huragan.
Chłopaki...
Ty, bo nam wpadnie chyba.
Czekaj! Zostaw! Nie!
Wiesz, stary.
Nie! Mam kolce!
Dobra, patrz to, ty.
Kurwa, no...
Kolce masz? I jak byś z tym do bramki wjechał?
No... No nie wiem, ale próbuję... Syzyf. Nie dogoniłem. Nie! Dobra, nice.
Dobra.
Chłopy, wybicie to. Bo to jest ten explosion taki.
Ej, też mam kolce, tylko że...
Um, masz to?
O, mordę.
Jebnij.
No, coś tam mam.
Nie do nas, półgłówku! Ja mam piąstkę, ja mam piąchę.
Poczekam, bo ja...
Ja im to jebnę.
Patrz to... Kuźwa, kopnął mnie.
Patrz to. Co?
Ej, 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 ej!
Co? Co? Chłopaki.
Kuźwa, no co? Ej, ej!
Ej, chłopak.
Ty, bo ja mam... Ja mam kolce, kolce mam.
No sir, radę.
No nie da się! <laughs> Kurwa, jakie gówno! Ej, no halo! <laughs> Ja bardzo chciałem to wyciągnąć. No, no, no!
Wiem, wiecie. Dobra, oni mają rozpieprzone całe boisko.
Prawda, dałem mu boosta.
Bumpuję, bumpa, pyk, dawaj, open.
Ale też mu bumpa, stary, zajebiste.
Let's go!
Zajmij.
Gdyby nie ten bump, stary, to Kacper by nie trafił w piłkę, nie?
Ej, ale to prawda, bo popatrz, on miał magnes, a ja mu wyjebałem buta.
Ja pierdzielę.
Dobra, jedź, jedź Kacper, no.
Dobra, jedź, Kacper.
Jedź Kacper.
Kolego.
Kolego!
O, save.
Um, cienko jest, no.
Ej, stary.
<laughs> Nie wiem, czy kurwa...
Ja mam, tor mam tornado ogólnie, nie wiem, co to robi to.
Ja mam tego... Pa!
Zajebiście.
On, czemu to niebieskie się zamieniło nagle tak lo... Sowo, do ciebie? Masz?
No, wybijemy ich coś.
Masz, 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 masz? X C P R?
No.
On ma, on ma kolce, on ma kolce. Ja, ja tornaduję, pa, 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 pa.
On za gówno z nimi
Brama.
Ty, ale zajebisty.
O nie. No jest, jest Lipstein.
O, tak! On, tego, on to trafi?
O nie.
<gasps>
Dawaj. Dawaj jeszcze.
No, no, no. Um, mam, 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 zostaw.
Ej, dwa dwa jest, ty.
Albo, dobra, nice.
Ty, mrożę ją.
Nice, zajebiste.
Zajebiście.
Nie, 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 nie.
Nie! Nie!
To jest in?
Kuźwa. Nie.
No. <chuckles> No nie, G G.
No chyba.
No.
Jest!
Co?
Jest!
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 Jeszcze strzelimy im.
No to dawaj, podaj. No to mega, kurwa, podanko.
<laughs> Ty wiem, magnes.
<laughs> Strzelili! O nie, ja, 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 nie, ty jedź, Kasper, ja z lewej tu staję.
<coughs> Dobra, jedźcie, jedźcie.
No.
Stój tu.
O to.
Jedź, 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 leć.
Dobra, przebiłem go.
No.
Czekaj, czekaj, bo to się też...
Stój tam, Kacper, stój na bramce, my będziemy puszować.
Naprawdę.
Sto...
Ty, stary.
Czekaj, czekaj, on to sypnie do mnie. Nice, mam.
O, zajebiście. I teraz... Ja się z nim zamienię.
Piocha, musiałem.
Mam buta.
Mhm. Nice, brawo.
Zajebiście.
Darnie up. Masz? Radek, nice, brawo.
Tak, mam to, mam to.
O kurwa.
O, tornado jest. Kasper musi.
Brawo, Kacper, mam to? Rozpierdolę im.
No, nice.
<laughs> Ja mam loda jak coś.
Frida.
<laughs> Ja mam...
<laughs> Też, też mam loda.
Ja, ja, ja zamarznę piłkę w razie W. Loduję.
O, i teraz?
A nie, to nie ja zlodowałem.
Lod...
Ja zlodowałem. <chuckles>
<laughs> Dawaj, dawaj, no sir, puść to. Podaj, podaj, Kacper.
Do środka? O.
No. Loduję.
O nie.
Dobra, sksułem mu to.
O. Czyli mam pomysł, mam dobry pomysł, ty.
Mam... O, o
I plunger, plunger.
O!
zajebisty!
Siedzi? Nie.
Radek, nie, nie, nie siedzi.
Nawet nie. <laughs> To nawet nie leciało. Ty.
Piąchę żółtą.
Masz to?
Mam to, mam to, mam, bituję.
Nie no, macie to.
Zamieniłem się z gościem miejscem!
O!
Ej, zamieniłem się z gościem miejscem, który stał pod nami, stary!
Jest!
Patrz, ja to odbiłem. Patrz, ja to odbiłem. I teraz ten, co miał to wysejwować, <laughs> poszedł w pizdu. <laughs>
Ja prawie nie trafiłem, dobra, zajebiście.
Ale jak myśmy w ogóle tego nie stracili? Jakim chujem? O, plus jeden dostałem, byczku, <laughs> kurwa.
No, plus jeden.
Ej, czemu myśmy plus jeden dostali?
Tak.
Fajny, śmieszny ten tryb. Tylko że... Kurwa, zagramy go ze trzy razy i pójdziemy w pizdu. Oho, średni czas oczekiwania powyżej dziesięciu minut. <laughs> Pierwszy raz widzę taki napis.
A, czyli to było jedyne lobby, tak? W tym trybie?
Tak, to jakby, wiesz, pograli.
Zajebiście. No, to pograliśmy. Ogólnie spoko, spoko było. Może jakieś trójki, co?
<laughs>
Albo <laughs> pograjmy w ogóle. Grałeś kiedyś Snow Day'a?
Tak.
Ej, ci, ci obo wchodzi, wchodzi lobby.
O!
Oho.
Snow Day.
<laughs> Grałeś kiedyś Snow Day, bratku?
Zajebiście.
Bonobo, bonobo.
Bonobo.
To jest ptak chyba taki i z botem. Ciekawe, co ten bot zrobi w sumie. Bumpnę kurwę.
Będzie jeździł jak... To ja sufit, stary. Ale ty jesteś freestyle. O, kuźwa.
Aż weszło wrażenie.
No i...
A, zapomniałem, że to są te roundy.
Wyszedł, a wyszedł ten, jeden gracz i wszedł drugi bot. Ej, dobra, boty nas napierdalają. Mam to?
No.
Um, no i co?
Loda mam.
O, ogólnie ta gra ma większy jakiś fan, jak gramy z prawdziwymi ludźmi.
Nie, wiesz co, jeszcze nie.
<laughs> Bo tak z tymi, no, bo tak z tymi botami to tak trochę, wiesz, jakby, o, tak sobie kopnąłem piłkę i Kasper też se...
Tak myślisz? Może private'a włączymy, nie? Były kiedyś takie mecze.
O, czekaj, bo...
Nie no, to Boty nam jedzie.
O, i sobie, o, jeszcze... Um, jakbyśmy... Kurwa, to się odpierdala w tym meczu. Ja ale o co tu chodzi, nie? O co tu chodzi? Daj, aha, nie da się F F-a dać chyba. Dajemy forfeita, żeby było fair, no bo jednak zaczęliśmy mecz na boty i...
Co, smutno ci z tego powodu, czy co?
Nie, ale zauważyłem, że można po prostu wyjść, więc ja sobie wyjdę.
To my dogramy.
Wychodzicie? <laughs> No, no, kurwa, była stamtąd.
Nie, dogramy dalej. <laughs>
W ogóle <laughs> ile już kiełujemy? Tak z, tak z pięćdziesiąt minut.
Nie wiem.
<laughs>
<laughs> Ty, a może widzowie się nie skapną, jak odpalisz private'a na tym trybie.
I sami se z botami Kurwa.
Tak. <laughs> Ej, a da się ustawić jakby dropshot na innej mapie? Nie da się pewnie, nie?
Nie, nie da się.
Tak, tak, rozpierdoli ci Manfield, kurwa, od środka, debilu jebany.
<laughs> Myślałem.
Wyobraź sobie, co by na Aquadomie było, by nam się woda wlała na, na stadion.
Właśnie, właśnie miałem powiedzieć. Wieloryb by ci wpłynął, nie?
<laughs> Jesteś jebnięty, naprawdę, i to zdrowo.
<laughs> Tak, tak, no.
Oho!
O, znowu.
Gierka! Po czterdziestu pięciu latach! Sezon czterysta osiemdziesiąty drugi w Rocket League'u i mamy to.
Mm.
I Bonobo znowu.
Jest Bonobo, zajebiście.
<laughs> Ja,
Sześć, sześć
Apfelswag też jest.
jest sposób.
osób na krzyż taki uje.
O, sufit, to sufit najlepiej, wiesz?
Dobra, masz. Ładnie, ej, to było zajebiste. No, Radek? Albo Kacper? O, uuu, jakie to było smooth!
Uuu! <laughs>
Ej, mam...
<laughs> Emocjonuję się tym trybem.
<laughs> Dobra, mam to, mam to. Czekaj, daj mi sypnąć. Daj mi sypnąć.
Sypnij sobie.
No.
Sypnij sobie, byku.
Microphone muted. Chłopaki, bo my mamy niezłą dupkę, znaczy dziurkę, kurwa, w sensie dziurę.
<laughs> Wiesz co, masz dupkę, stary.
<laughs> Ja pierdolę. O. O, kopnąłem go w tą piłę, stary. No i zaj...
Ty no.
Dobra, ja idę sekurować bramki. Ja idę bronić bramkę, bo my tu mamy niezłą, niezłe dziursko.
Kasper im strzela. Kasper im strzeli.
Więc czekam tu. Um, dam im speeda, tylko że jak nie bronię bramki, to...
Prawie.
Dobra, musicie, uważajcie tam. Oho. No i ten, kurwa, tyle było z uważania, ci powiem.
Prawie, prawie. <coughs> Ale mam dupkę, jak to powiedziałeś.
Nice. Środek? Ma to ktoś?
Bliski środek.
O, mam plungera. No i zajebiście, kurwa, co zagrałem. Jak chcę zrobić?
Ty, bo my przegrywamy.
O, zajebiste. In?
No, no.
Mam.
Ale zadupcyć.
Hit. Ej, mam kolce i niepotrzebnie ich użyłem, przepraszam. Zostaw to. Mam.
Bierz, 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 bierz.
Ej, kurwa, <laughs> co się dzieje? Mam to.
Nie wezmę tego. Ale ty...
Podanie, podanie do was. Apfel. Mam, mam, mam.
O, ale mi...
No.
<laughs>
Nie! Mam to. Siedzi?
Jebo. Nice, brawo.
Jest.
Eee.
Ja tą żółtą piąchę użyłem i sam wybuchłem, bo gość też chyba ją miał. Kurwa, smoka dałem obok piły. Ja, ja mogę dać kopa komuś jak coś.
Tam.
Ja, ja ten, ja mam piąchę.
Tak mu do dupy.
Ja mam, ja mam piąchę, więc w razie W pierdo...
No to teraz.
No to...
No kuźwa.
Czekaj, bo...
No.
No, czekaj, bo... Fight is... Nie, bo ja chcę użyć, jak on będzie miał, wiesz... Yy, pio... Kurwa, kolce.
Się kopnij w łeb.
<laughs> Pa... O, nie temu jebłem. Ra mam piąchę. A.
Essa.
No i zajebiście. Essa. <laughs>
Ale super tryb.
Chuj w ten tryb.
<laughs>
<laughs> Chuj z tym trybem. <laughs> Mam to. O, no, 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 po chuju to mam!
Ale to chyba siedzi, nie?
I, i, i mam... <laughs> Kolce, nie.
<laughs> To siedzi.
<laughs> Kolce miałem. Który cymbał to wbił do naszej.
A zgadnij.
Dobra, no nie wiem, nie widziałem.
O.
A, no tak, Radzion, Radzion.
Dobrze, dobrze.
Najpierw...
Bo mi się moc skończyła, no.
No, ja mam ten. Magnes mam. O, patrz. Pyk, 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 pyk.
No, o, ty jeszcze możesz?
I jeszcze ten.
Ty.
Kurwa, ten tryb jest taki chory. Across the map. Ała, <laughs> ale mnie jebli.
Poczekaj, wyprowadzę Radka.
Czekaj, bo tu jeszcze lecę właśnie.
Czekaj, bo Radek na psa spacer wyprowadził. Znaczy, <laughs> kurwa.
<laughs> Dobre.
O. Dobra, goście nie mają już w ogóle podłogi. Masz to? Nice. Mam to.
Zajebiste.
Piącha, uwaga. In, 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 in. Um, u nas. Zaraz, jak to przegramy, to koniec.
U nas będzie in chyba.
W, w tornado! O kurwa, gość ma kolca. Nice, brawo.
Dobra.
No, no pod nimi, pod nimi.
Ty, patrz to.
No, zajebiste, <laughs> stary. O, zajebiste. Dawaj do mnie, Radek, jebaj to. Do mnie.
Dobra, do ciebie, do ciebie będzie.
No. Nice, dobre. Pa!
Pa.
<laughs> Pa, na razie. No to na razie. Mam to hopki jak coś.
Bierz, bierz.
Mam to.
Jeszcze weź, jeszcze weź.
No, próbuję.
Mam to dalej. Jeszcze hitek.
No jeszcze.
I jeszcze jadę.
Aj.
No, z tematem.
No, jeszcze.
O, dobra. Dobra, dawaj.
Plunger mam!
Zajebiście.
Plunger mam! Kończymy ich! Dawaj to! Patrz, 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 patrz teraz. Dawaj to, kurwa. Aha. <laughs> No nie! Nice i dawaj. No i dziękuję, kurwa.
Nie, zajebiście.
Dobra, nie grajmy już w to gówno, bo <laughs> mam już ten tryb. Tak szczerze, Radek, jak ci się grało? <laughs> To wszystko. A tobie, Kacper, jak się grało? Um.
Ej, no co mogę powiedzieć?
Nie no, tak. Yy, to robisz to pożegnanie teraz widzami, czy?
<laughs> Moi drodzy, to by było na tyle. Ten tryb to gówno jebane. <laughs> Dziękuję serdecznie za oglądanie do końca. Ze mną był NoSwear <laughs> oraz Kacper.
Tak, <laughs> byłem, byłem z wami.
Też byłem.
To by było na tyle, moi drodzy. Trzymajcie się cieplutko i do następnego.